Słuchajcie, widzowie, o ile jacyś się tu znajdą, e, no właśnie, ogólnie jak jacyś się tutaj, jacyś się tutaj znajdą. Ja chciałam tylko powiedzieć, że chyba odchodzę z YouTube'a, nie wiem, ale chyba odchodzę z tego już YouTube'a, bo już mam tego dosyć. No i mam do was e, trzy powody, dlaczego chyba już odejdę z YouTube'a. Ale po tym filmie zrobię jakiś ostatni film. Chyba. E, Pierwszym powodem jest, y, no, że ja, że ja już nie mam kompletnie z kim nagrywać. Tak dokładnie, nie mam już zupełnie z kim nagrywać. E, No. Ogólnie to e, tego mój kolega, co do mnie kopiuje. Ogólnie to już usunąłem ten film, że te dowody, że kopiuję, po, no bo miałem to, ten film miał być tylko tak sobie chwilowo, e, żeby on sobie to tylko zobaczył, ale chyba nie zobaczył. No właśnie. Też zaczęło przestać. No ale dobra. E, No i jak mówiliśmy, jak mówiłam w tym filmie, że dowody na to, że skopiował, to jeszcze tam mówię o mojej ekipie. E, Ja, Paweł i Patryk. No Patryk to też już nagrywa, ale no ma już te same powody. E, Poza no Patryk jeszcze nagrywa, tylko ma te same powody. Jak, jak ja, ale jeszcze, ale w ogóle jeszcze nie odchodzi z YouTube. I dalej nagrywa. No ale dobra. Nie ma już kompletnie z kim nagrywać. Paweł, Paweł totalnie left the game, bo on też odchodzi. No i w ogóle też w Robloxie nie jest ciągle aktywny. Yy, nie mogę go przyjąć do znajomych na moim nowym koncie. Ja mam milion kont, ja mam milion kont na Roblox, jak coś. No i w ogóle nie mam już kompletnie z kim nagrywać. Yy, Hostilian też yy, ostatnio left the game, ale wczoraj zobaczyłem, że wrócił, ale też już tak, no, n- nie rozmawiam z nim za bardzo. No po prostu jak się poznaliśmy na tym czacie, w komentarzach, no to coś się tam rozpadło. No. E. Drugim powodem jest brak wyświetleń i subskrypcji i subów. No, czyli subów i subskrypcji to to samo. Subskrypcje i suby to to samo, ale dobra. No, nie mam już subów, bo kompletnie ciągle mam, t- ciągle mam, y, moja ilość subów to ciągle jest sto osiemdziesiąt osiem, no i nikt mnie już nie subuje, nie ogląda, ciągle ten sam film jest pop- dalej taki popularny. Chociaż tak chyba nie ma już żadnych nowych wyświetleń ten film. Elo. No i w ogóle, no, oglądalność mojego kanału to kompletnie spada, już nie jest taki bardzo popularny. Nie, nie mówię, że, y, hu, że niby ten mój kanał huczył, że każdy huczył o moim kanale, jak Wojan czy Pyron, Palion i inni tacy, no takich, no.
Yy, że no w sumie to, to oni też się tak rozpadają, ale dalej też nagrywają, a ja już no przestanę chyba. Zrobię taki ostatni film na, na pożegnanie. No, no i no, czyli tak jak mówiłem. Yy, brak oglądalności kompletnie. Zupełnie. Trzeci, no i już ostatnim powodem, czyli już trzecim powodem, yy, trzecim powodem, yy, dla którego już chyba odejdę z YouTube'a, nie wiem, chyba. No, zobaczymy, jak się ułoży, czy odejdę z tego YouTube'a, czy nie. Yy, no, ogólnie to... Yy. Czekaj, co ja miałem? I mi się już przypomniała po e, dwóch minutach, tak, dokładnie musiałem czekaj dwa minuty, żeby sobie przypomnieć. Więc już trzecim powodem, dla którego y, chyba odejdę z YouTube'a, jest, że jestem coraz bardziej leniwy i w ogóle. No dlatego chyba odejdę już z tego YouTube'a i przestanę nagrywać. No po prostu ciągle robię jakieś, o, część pierwsza, część pierwsza, a potem nie robię żadnej innej części. No po prostu tak się ułożyło, że jestem zbyt leniwy na robienie filmów. No. Już mi się... No ostatnio te wakacje to coraz częściej robię te filmy, wciągle, wciągle, aż do limitu. Aż do limitu tych filmów. A tacy popularni youtuberzy to po jednym filmie tylko. No a ja to wciągle, wakacje teraz. Kiedyś też tak robiłem. Ale wtedy, bo miałem no, dużo, miałem takie... Y, kilka lat temu to ja miałem takie, nie wiem, z dwa lata temu, dwa lata temu miałem trzy kanały. A nie, że miałem tak od razu trzy kanały, tylko po prostu jeden kanał usuwam, kolejny kanał usuwam i kolejny kanał. Aż do tego, który też mam. A potem go usunę. Nie wiem. Nie no, ale na, na razie to film jeszcze zostawię. Yy, no, bo nie wiem, czy odchodzę. Ale może nie odejdę. No nie. Nawet jestem trzecim powodem, no już wam mówiłem. No i po prostu jestem zbyt leniwy. No, no z tej test super rakiety to, no ten test rakiety to też jakoś, yy, no już nie byłem aż taki leniwy, bo całkiem fajnie mi się robiło rakiety na filmach. Ale też już to się tak rozpadło i, znaczy, ja też jestem no mega leniwy, by zrobić już kolejne części. Dlatego chyba odchodzę, nie wiem.